Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed Road Challenge. I tak po pewnych przemyśleniach, po takich głębszych przemyśleniach doszedłem do wniosku, że nie ma sensu pokazywać wam wszystkiego, tak jak to miało miejsce na przykład w Red Rock Ridge, te wszystkie osiem okrążeń, no po prostu to jest nudne, wiem. Dlatego, żeby to troszkę rozruszać tą serię, postanowiłem te mniej ciekawe momenty po prostu wyciąć. Dlatego zabieramy się do jazdy. No i pewnie dziś dwa, dwie trasy zmieszczę. Zobaczymy zresztą, nie będę nic obiecywał, bo, bo wiecie jak, jak wychodzi później. Dobra, Country Woods. Zaczynamy od Country Woods, zaczynamy od śniegu, zaczynamy od mrozu. Dobra, kurde, już mi się pomału kończą te zapowiedzi tych tras. W sumie już dawno się skończyły, powtarzam się. Oh no. Przytrzymałem gaz. Tak, ale chyba się niczego nie nauczyłem. Może jednak powrócę do, do tej kamery. Okej, no to tak korzystając jeszcze z tego, że tutaj cokolwiek się dzieje na ekranie, że mam jeszcze przeciwników na, na widoku, to może się pochwalę, że, że zamówiłem właśnie preorder The Crew, więc jest już zaklepane, że, że ta gra będzie, będzie na kanale. Kurde, no popatrz się, no popatrz się, jak się pcha cham jeden. Daj mi powiedzieć w spokoju. Um, The Crew będzie. No i mam nadzieję, szczerą nadzieję, że również niektórzy z was zakupią sobie The Crew, to byśmy się troszkę pobawili. A będzie się czym pobawić. Na razie The Crew, a później oczywiście jak wyjdzie G T A na, na pecety, no to również będę was zapraszał do wspólnej zabawy. Zobaczymy zresztą, jak to wszystko się rozwinie. A tymczasem lecimy sobie, no i oczywiście, tak jak mówiłem, mniej ciekawe sytuacje, mniej ciekawe tutaj momenty będę się starał wyciąć. Jak mnie objechał ham jeden, o kurwa szmać, co to się dzieje? Ależ ma moment obrotowy. Wiecie co? Ma taki moment obrotowy, że mógłby zatrzymać ruch obrotowy Ziemi, pociągnąć go w drugą stronę. Tak mi się czasem wydaje. Coś okropnego! Czy w sumie nie narzekam, że mam za dużo momentu, za dużo mocy i za dużo w ogóle... Za dobry jest ten samochód, bo nie mogę na to narzekać, chociaż akurat na tej trasie no troszkę to jest wkurzające.
I pomyślcie, że mnie czeka osiem okrążeń. What the fuck? To jest niemożliwe. Tak, a jeszcze się tak ładnie składa, że akurat mam bardzo mało czasu i chciałem to jak najszybciej nagrać. Bo sobie po prostu taki cel postawiłem, żeby dziś cokolwiek nagrać. Dlatego nie wiem, jeżeli te okrążenia będą tyle trwać, ile trwają, to ja tu się mogę pożegnać z moim, z moim grafikiem. Muszę wam się przyznać, że raz miałem tylko taką sytuację, że nagrałem jeden odcinek, nagrywałem dwa dni. Już tłumaczę, na czym to polegało. Oczywiście nagrałem to chyba nawet z Road Challenge albo z, z wcześniejszego, czyli Hot Pursuit. Polegało to na tym, że jedno, jeden przejazd nagrałem w jeden dzień, drugi w drugi dzień i tak to wyglądało. Zastanawiam się dzisiaj poważnie nad czymś takim, naprawdę. To, to wtedy to wam to nie robi różnicy, bo wy to będziecie wszystko pod rząd widzieć ładnie. No ale dobra. Lecim, no kurczę, lecim. Aha, no i tak powracając jeszcze do The Crew. Wiecie co, dajcie mi znać, kto z was planuje kupić właśnie tą świetną, świetnie zapowiadającą się samochodóweczkę, bo bym sobie, bo bym się tak po prostu przygotował już, z kim tam będę jeździł. <clears throat> No i chcę też wiedzieć, tak mieć mniej więcej pogląd na to, ile tych osób będzie. Wiecie, tam można te grupy tworzyć, wspólne, bawić się, no... Full. Dobra, nie będę psuł tutaj Road Challenge opowiadaniami o The Crew. No, lecimy, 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 lecimy. No i właśnie straciłem prowadzenie dosłownie przed sekundą przez debilny błąd. No ale to jest jak zwykle można powiedzieć, że przez takowy można tutaj stracić prowadzenie. Tylko przez taki. Oczywiście cały czas tutaj kolega w McLarenie siedział mi na ogonie. Cały czas, przez wszystkie okrążenia. Tak więc no troszkę mi robi na, na przekór, bo ja mówiłem właśnie, że będę, będę pomijał te mniej ciekawe momenty, a te, a tych to w ogóle praktycznie nie ma przy okazji dzisiejszego przejazdu. No więc powiem tyle. Jest naprawdę ciekawie. Zostały mi jeszcze dwa okrążenia łącznie z tym, co teraz jadę. Jak widzicie, no ciągle trwa ta walka, trwa, a w zakrętach, no cóż, ten samochód, którym aktualnie się poruszam na tej trasie, no jest masakryczny. To jest niesamowite, jak on po prostu się tutaj ślizga. Już nawet nie mówię o samym trace, traceniu przyczepności kół napędowych, czyli trakcji, nie wiecie o co chodzi.
Ale po prostu... Ale po prostu też czasami ta podsterowność to jest cholerstwo. Dla mnie jest to tak wielkim wyzwaniem, że, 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 że naprawdę. Ciężko tu się w ogóle rozpędzić. Jest jedyna prosta to ta, która, która jest na mecie. Prosta startowa, o, może tak będzie ładniej. A tak to naprawdę muszę powiedzieć, że no, sporo to wymaga tutaj <laughs> ode mnie nerwów i wylanego potu. Cholerstwo. Będzie ciężko tutaj zająć pierwszą pozycję. On naprawdę zapieprza, naprawdę. Miałem, miałem w pewnym momencie tam trzysekundową, trzysekundową przewagę. Może to i jest sporo, ale ciągle to nie tyle, ile bym sobie życzył. O proszę, tutaj popełniłem błąd przedtem. Ależ mi tutaj nieładnie coś szarpie. Czyżby mój kochany napęd... Nie. Czasami mam tak, że napęd mi po prostu się wysunie. Gra zaczyna szarpać. No i co, no i co, no i co, na tej prostej też go tutaj... No co jest? Czemu szarpie? No czemu szarpie, no? Wiecie co, dawno nie miałem takich problemów. I to jeszcze z Road Challenge! Fuck, rozumiem, rozumiem, nie wiem, gdybym odpalił The Crew. Ale nie Road Challenge. Please. Tak, ja powiedziałem, że zostały nam dwa okrążenia. Oczywiście zostały nam trzy przedtem, teraz mi zostały dwa. Tak więc wcale tak nie jest... A, kolorowo, jakby się mogło wydawać. Moja matematyka nawet w tak prostej sytuacji potrafi mnie zawieść. No ale to nic. No teraz mamy emocje, nie? Jakkolwiek by na to nie patrzeć. Dlatego... Wow! Szlak by to. Nie wiem, czy sobie stopera czasem nie włączyłem. Cholera. No chodźże tu. Tak, a za mną oczywiście jeszcze czyhający na kolejny błąd Mercedes i to czerwony. Ja nie wiem, czy ja go skądś czasem nie znam. Tak, no weź operuj tutaj stoperem i próbuj się ścigać. Bądź mądry. Fuck. A w ogóle z bardzo ciekawą rzeczą się spotkałem dziś w Need for Speed World. Mianowicie jeden z gości w klasówce E, bo teraz sobie tam jeżdżę te klasówki, zająłem się E. No jeden z gości po prostu ewidentnie cheatował.
Ewidentnie tam pomagał sobie tymi wszystkimi cheatami. No ale jakoś się tak stało, że po prostu dojechał drugi. Nie wiem, czy po pewnym czasie przestało, kurwa, skończyła mu się licencja na te cheaty, czy chuj wie co. Po prostu przestał cheatować. No i po dojechaniu do, do mety zwyzywał mnie od cheaterów, powiedział, że mnie zgłosi, że, że żebym czekał na bana i tak dalej. Tak więc no są naprawdę niezbadane umysły na tym świecie. Ale to kurwa, niech zgłasza, oczywiście, a ja jestem, ja jestem czysty, także spokojnie. Dobra, a tymczasem tutaj już widzę i widzę zad McLarena. A to świadczy o czym? No oczywiście o ostatnim okrążeniu bardzo gorącym. Wbrew pozorom tutaj. Bo tutaj mogłoby się wydać, że raczej chłodne te klimaty będą. Raczej wszystko takie a, zimne i kurwa mać. No. Nie przeklinaj, nie przeklinaj. No i tak, w sumie wiecie, ja nie lubię przekleństw dla, dla szpanu, chociaż może czasem. Ale akurat tak jak patrząc na, na, na niektóre sytuacjach, na sytuacje w grach, no to to kurwa no nie idzie się powstrzymać. I to mówię, naprawdę, o je, chyba wiem dlaczego hamowałeś. Chyba to wiem. Chryste, panie, jemu też się sypią iskry. Podpalisz śnieg! Ująń się. Dobra, kurwa, ścinamy. Ja wiecie jak się to skończy. Pewnie się skończy tym, że dojadę czwarty, piąty albo w ogóle na, na końcu. Chociaż ta grupa pościgowa jest naprawdę daleko. No jedź, no jedź, no Boże, że jedyny masz tyle mocy, że mógłbyś, kurwa, no... Aaaa. Jedź, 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 jedź. No. Naprawdę, tu jedynym... O kurwa, okrążenie znów wezmę gościa, no nie, no ale co z tego? Jak bot też weźmie okrążenie. E, jedynym, bo zacząłem mówić tutaj, jedynym sposobem na to, żeby wchodzić w te zakręty jest... No i teraz będziesz mi w, mnie wkurwiał. Jest rozpędzić się. No jedź, Bożeż jedyny! Rozpędzić się i przed zakrętem zaraz hamulec i, i strzałka w tą stronę, w którą chcemy się, w którą chcemy skręcić. No, mało realistyczne. Bo gdybyśmy wchodzili tak, że zwalniamy wcześniej, no to w ogóle tu nie zdaje egzaminu, nie sprawdza się to. Tutaj zdecydowanie inna Inaczej trzeba podchodzić do, do tego sterowania. No i cóż, no i będę drugi. O kurwa, popatrzcie, widzicie to? Widzicie, widzicie? Jak wpadłem, kurwa mać, w jaką jebaną nadsterowność. Czy w sumie straciłem kontrolę. E S P mi się nie włączyło. Tak pół żartem mówiąc, no ale naprawdę powinno się włączyć. Aj cóż, no i drugi. Teraz on ma trzy sekundy przewagi. Tada! O Boże jedyny. No i w opłakanym stanie niestety ten mój McLaren. Okej, zapauzowałem sobie niechcący. Ble. W opłakanym stanie, moi drodzy, ale wiecie co? No cóż, no Dolphin Cove, nie? Warsztat. Przejdziemy sobie do warsztatu i naprawimy sobie wóz. Naprawimy sobie wóz. Okej, dobra. Czasami mi się wydaje, że mógłbym równie dobrze teraz zostawić czarny ekran przez piętnaście minut i, i po prostu równie wielkie zainteresowanie by było, a szkoda. No niestety Road Challenge już się pomału przejada, ale jeszcze no damy radę przecież. Dolphin Cove, Kindiak, Snowy, Summit, co by nie. No i jesteście świadkami po raz drugi takiej sytuacji, gdy jednego odcinka nie potrafię nagrać w ciągu jednego dnia. Niestety. Ehm, od razu wam w sumie powiem tyle. Nie musieliście wcale o tym wiedzieć, ale że jestem uczciwy, no to postanowiłem wam się przyznać. E, tak. E, tak, dobrze rozumiecie. Po prostu nagrywam e, drugi przejazd zupełnie w innym momencie, w inny dzień. Tak. Tak to już u mnie jest, no ale dobra. E, jako że nie mamy śniegu, mogę coś pomyśleć o jakimś zwycięstwie. Holender. No, w końcu, w końcu ten samochód się trzyma, w końcu mogę sobie pozwolić na coś, na co przedtem po prostu... Wow, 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 nie, nie mówię tutaj... O kurwa mać! Nie mogę sobie pozwolić na coś takiego. Dopiero mówię, że, że będę się tutaj starał, a znów zostaję w tyle. Mm, dobra. Tak, więc tutaj nie mam miejsca na żadne błędy. Eee, znowu osiem okrążeń, więc wątpię, czy samochód będzie nienaruszony, bo już nie jest po przejechaniu kilkuset metrów.
Nie wiem, czy wczoraj byłem bardziej skoncentrowany, czy nie. Tak to jest, jak się jeden przejazd robi w sobotę, drugi w niedzielę. Mamy jeszcze odwróconą trasę. Nie lubię odwróconej trasy, akurat jeżeli chodzi o Dolphin, bo to jest Dolphin, tak? Chyba, nie zwróciłem uwagi, ale po nazwach ciężko mi to spamiętać. A szlag by cię! Aj, aj, aj.
Lap two.
Dobra, po prostu na, na luziku. No i moi drodzy, ciągle ten McLaren będzie mnie prześladował. To jest nieuniknione, on będzie tu do końca za mną metr w metr jeździł. Zderzak w zderzak, a ja, no niestety, jak widzicie, drugie okrążenie. No i już y, uszkodzenia są naprawdę spore. Ale mi tutaj zajeżdża z każdej strony, no. Co jest? Won, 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 won. Chciałbym, żeby to było takie łatwe. Niestety nie jest. Nie dość, że jeszcze mm, e, mam problem z McLarenem. Wow, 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 ale McLaren teraz ma problem ze sobą, co ważniejsze. No i chyba się powinienem na chwilę od niego uwolnić. Inna sprawa, że Rad... Nie, sorry, Ramrud jest na drugiej pozycji i on raczej będzie mnie w swoim czerwonym Mercedesie tutaj mocno przyciskał. Będę się musiał troszkę streszczać. No ale...
Great lap. Lap three.
Dobra, trzecie okrążenie mamy. Troszkę oddechu załapałem w końcu. No, gdyby tu był śnieg, powiedzmy, na tej trasie, no to nie byłoby ciekawie. Powiem szczerze, pewnie bym się wlógł na końcu i modlił się, żeby w innych, przy okazji innych tras nie było podobnie. Boję się oczywiście nocy w tej grze, bo ha, wiecie dobrze o tym, że noc jest kurewsko e, upierdliwa. Chyba, znaczy w sumie, nie wiecie, ja, ja nie grzebałem nic w ustawieniach tutaj graficznych i pewnie by to sporo zmieniło. W sumie nawet nie wiem, dlaczego nie grzebałem, żeby sobie poprawić. Może bałem się tego, że, że będzie zbyt roz, rozjaśnione na materiale, no ale to na razie nie ma takiej... Kurwa mać, ale co ja robię, co ja robię? Spokojnie, wyluzuj.
Poczekajcie, ten w McLarenie to jest Madman? Bo już nie wiem. Tak, no jechać... Przecież przejechałem już dwie trasy z tym gościem na ogonie, no co? Kurwa, ramowanie. Tak, to jest on, no nie wierzę w niego! Jak on mógł się wykutać, a za chwilę... No nie, no to aż takie błędy popełniam. Please. No.
Lap four.
Już czwarte okrążenie. Już czy dopiero, bo nie wiem. W sumie zazwyczaj kończyłem po czterech. Cztery to były takie, tak max, co tutaj mogłem jeździć. No, ale... Ale osiem też mi się zdarzało nieraz. Znaczy mówię tu akurat o innych grach, bo jeszcze w Road Challenge nie miałem chyba okazji ośmiu okrążeń robić. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Ale chyba mam rację. A, rzadko, bo rzadko, ale przynajmniej teraz mam. Troszkę mnie przeraża tutaj ogrom Porsche dwa tysiące, które, za które się weźmiemy. No i ogrom dodatkowo też... A, szlak by was! Dodatkowo też fakt, że jest to po prostu gra naprawdę wymagająca, trudna w pewnym stopniu. Trzeba się naprawdę nieraz nieźle napocić i kombinować i powtarzać wiele razy niektóre wyzwania, bo no jest trudno. Także no zobaczymy. Jestem oczywiście przygotowany mentalnie. O ty chamie jeden zasrany kurwasz, twarz, barabasz. A widzicie, no czyli nie ma tutaj zbytnio okazji do tego, żeby pominąć. No cóż, muszę się wyluzować i muszę tu się postarać o to, żeby, żeby dojechać w miarę, no. Powiem tak, no najgorzej by było, gdybym dojechał trzeci. Znaczy najgorzej, wiadomo, najgorzej to by było, gdybym dojechał ostatni, ale źle by było, gdybym dojechał trzeci, a pierwszy dojechał ten koleś Madman w McLarenie, który ciągle, no cały czas, no po prostu gość jest tak nieustępliwy i tak wkurwiający, że ja zaraz... Gdyby to było G T A, już dawno bym wysiadł, namierzył go swoją wyrzutnią rakiet i rozsmarował na tym asfalcie pięknym. Ale to jest po prostu niesamowite, jak on tu jeździ, no ja nie wiem. Ja wiem, że może się i mylę, bo się na pewno mylę. Bo to nie jest moja ulubiona trasa. Znaczy może byłaby ulubiona, jedna z ulubionych, gdyby była w drugą stronę. Akurat Lustrzane odbicie mi, no, średnio tutaj pasuje. Znaczy chyba nie wiem, czy to jest lustrzane odbicie, czy po prostu odwrócona trasa. Czekajcie, to jest jakaś różnica, czy nie? <laughs> Nie wiem. Możliwe, że teraz bardzo się pogrążam. No ale to nic, dobra. O, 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 kurwasz, no jedź! O Jezu, no. Ale lipka. Pół biedy, jeżeli ten e, Ramrud dojedzie na pierwszej pozycji. Bylebym ja był na drugiej.
Lap six.
Bo jeżeli będzie tak, jak jest teraz, no to będzie nieciekawie. No po prostu e, Madman będzie miał nam, nade mną sporą przewagę. Czy przewagę? No ciągle będzie zwiększał tą przewagę. Czy w sumie my mamy teraz remis, bo ja chyba pierwszy wyścig wygrałem. Tak mi się wydaje. A przedtem on wygrał, więc o ile on był drugi, a tak mi się też wydaje, w pierwszym, za pierwszym razem, podczas pierwszego mojego przejazdu w tym wyzwaniu, no to, no to mamy tyle samo punktów w tym momencie. Też nie zwróciłem na to uwagi specjalnie, ale tak to jest, jak się... A, kurwa. A. No było już źle nieraz po prostu w, w tabeli. Pamiętam, że miałem też sporą stratę i, i musiałem gonić tych przeciwników, co było naprawdę wymagające i trudne. Ale teraz zapowiada się na coś jeszcze trudniejszego. A co mnie najbardziej przeraża, to to, że tu jest osiem okrążeń, więc gdyby, powiedzmy, gdyby przyszło mi jechać całe wyzwanie od początku, pewnie bym się popłakał, kurwa, no. Nie byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, na pewno. Na pewno. Dobra, kurwa, koniec tego dobrego! Koniec tego dobrego, za chwilę jep! I tyle. Cholera jasna, no kurwa mać, tak jechać ładnie! Szlak by was, kurwa, wszystkich razem trafił po kolei. Nie rozumiem, jak można jechać tak... A tak, to już jest ten poziom naprawdę wysoki. Nienawidzę tej, tego momentu. Ten odcinek jest tak kurewsko trudny. A, good. Dobra, tutaj jakoś... No wiedziałem, znów się nabieram na ten jebany zakręt, nigdy go nie zapamiętam. Jakoś tak... Pomimo, że jadę tu już przecież siódme okrążenie, nie mogę się przestawić.
Jak myślicie, odrobię? Będzie ciężko, nie? Wiecie, o czym myślę? Oczywiście o zepchnięciu towarzysza Madmana. Ramrud niech sobie jedzie, po prostu on mi tutaj nie będzie sprawiał problemów w punktach. Znaczy, poczekajcie, jeżeli on wygra, no to... Aha, on był przedtem trzeci, on będzie miał mniej. Najważniejszym tutaj jest kolega w McLarenie. No i mamy okrążenie finałowe. Czy będzie akcja jak, jak w filmach, gdzie to oczywiście najwięcej się dzieje w ostatnim okrążeniu? Nie! No proszę was! Ja pierdzielę, no nic z tego nie będzie. Pomału mnie to zaczyna irytować. Nie jest to łatwe. To jest naprawdę trudne. O kurwa, teraz to, teraz to pogoszczę. Pogoszczę, po prostu masakra. No niech cię szlag jasny trafi. Krew nagła zaleje, no co? Bardzo ciężko. No i no muszę się już pomału przyzwyczajać do, do tego, że będę trzeci na mecie. O ile oczywiście nic tu jeszcze nie spieprzę po drodze, bo... No, może nie, bo tam w sumie mam przewagę, więc musiałbym naprawdę coś narobić niesamowitego, żeby tutaj przegrać. Znaczy, żeby stracić pozycję jeszcze. No, przegrać już tak czy siak przegram to. No niestety. No ale to wiecie, będzie motywacja do odkucia się. No i jest jak jest, jebaniec kurwysyński, no. No nic, na trzeciej pozycji ukończyłem, z trzeciego pola wystartuję w następnym wyścigu, więc już na samym starcie trzeba będzie bić się o tą pozycję. No i popatrzcie, popatrzcie, Madman ma o pięć punktów więcej ode mnie, czyli on jest moim największym rywalem w tym momencie. Oczywiście Ramrud również tutaj aspiruje do, do tego pierwszego miejsca, chociaż będzie mu ciężko, na pewno będzie mu ciężko. dziesięć punktów traci do Do, do pierwszego miejsca kolega w czerwonym Mercedesie. No i dobra, warsztat, także średnio to wyszło. Nie wiem, czy wczoraj by mi to lepiej, lepiej wyszło, czy bym lepiej pojechał. W sumie wątpię, bo ta trasa naprawdę jest dzika, nie lubię jej, a samochody są naprawdę szybkie i trzeba reagować niesamowicie na tych krętych drogach. No nic, no, no to następnym, e, następną trasą będzie Kindiak Park. Zapraszam was serdecznie, no i, no i w sumie tyle. Troszkę dziwnie się czuję tak nagrywając dosłownie, nie wiem ile nagrywam, z dziesięć minut? No i już kończę, no ale no, no cóż, no tak to jest. Dzięki za uwagę, no a materiał będzie oczywiście e, pewnie dłuższy, pewnie, pewnie po tej obróbce całej tam jeszcze muszę pewne momenty wyciąć, żebyście nie widzieli jak kiepszczę, nie no, żartuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, pewnie z, z Drivera. Na razie, elo!